Dorobiłem się swojego biznesu, pozycji społecznej, ja sobie poradzę. No dobrze, Abram mówi, no w porządku, Locie, jak chcesz, no to idź, jak pójdziesz w prawo, no to ja pójdę w lewo. Jak pójdziesz w lewo, to ja pójdę w prawo, ja ci nie będę wchodził w drogę. Idź, rób jak uważasz. I Lot poszedł jak uważa. Abram trzymał się z daleko, wiedząc, że Sodoma nie jest dobrym miejscem. To są kiepskie obyczaje. Tam ludzie nie szanują Boga. Tego Boga już, z którym ma do czynienia Abram. On stroni od tamtego towarzystwa, postanowił być już pasterzem i troszeczkę takim dromadem, który przemieszcza się ciągle ze stadami, szukając pastwisk, ale tam do tej Sodomy nie będzie się zbliżał, bo to jest złe. Lot, młody człowiek, cóż, ja nie mogę? <laughs> Co tam? Co mi tam tacy ludzie w tej Sodomie? Zbliżył się, zamieszkał. Jak czytamy dalej w tej historii, były to poważne problemy i samego Lota do tego stopnia, że Bóg aż Abraham ingerował przed Bogiem, wiedząc o tym, że ma być zniszczona Sodoma, a w tej Sodomie mieszka jego bratanek, którego kochał. No można powiedzieć, znowu jest przykład, że Lot postąpił według własnego pomysłu, nie zważając na niebezpieczeństwa. Skąd to wziął? A wujek był bardzo krystaliczny i bezbłędny do tej pory. Okazuje się, że ten wujek też ma coś na sumieniu. Coś tam się zadziało w jego życiu, że Abram <clears throat> próbował oszukiwać. Lot również próbował oszukać samego siebie. Oszukać zasady, że nie pobrudzi się, bawiąc się błotem. Że jego szata pozostanie biała, przenosząc węgiel. Naiwnie zaczął wyobrażać sobie, że takie rzeczy są możliwe. Kochani, czy tak nie jest w naszym życiu? Że są sytuacje, gdzie wiemy, pod skórą mówi nam wszystko, że nie rusz tego, to jest złe. Będą złe konsekwencje. Ale my przekonujemy sami siebie, że nie będzie, że u mnie to będzie inaczej. Może u innych to było tak, ale ja to na pewno zrobię to inaczej. I okazuje się, że nic innego nie wychodzi, jak to samo, co wszystkich spotyka. Grzech jest grzechem, skutki są skutkami grzechu. I jakbyś tego nie tłumaczył i nie upiększał. Taka jest prawda biblijna. I co tutaj ciekawego znajdujemy? Lot. Lot, który, no nie wiemy, nie widzimy, żeby on się modlił. Nie wiemy, nie znamy jego duchowości. Ale wiemy, że z jakichś przyczyn, a przede wszystkim wstawiennictwo Abrama sprawia, że Bóg ma wgląd na życie Lota. Że ten Lot nie jest mu obojętny. Że jednak Abram ubłagał u Boga ratunek dla jego rodziny. I Bóg ratuje. Znów ta sójka, która może przekombinowała, wleciała do szopy i teraz nie wie, jak z niej wyleźć i ma poważne kłopoty.
Kolejna osoba, Eliasz. Prorok. Prorok, który, no można wydawałoby się, jest nieskazitelny. On przecież jest głosem Pana. On jest bardzo odważny, sprzeciwia się bałwochwalstwu, stawia czoła temu wszystkiemu, ale przychodzi moment, że gdzieś upada na duchu wewnątrz. Gdzieś zaczyna wątpić w sens swojej posługi, zaczyna rzeczywistość postrzegać w bardzo, że tak powiem, <clears throat> zmysłowy sposób. Zaczyna się kierować w ocenie rzeczywistości tym, co widzi i tym, co słyszy i tym, co czuje. Jego wiara zaczyna się kurczyć. Mniej widzi potężnego Boga, w imieniu którego jeszcze niedawno występował, a raptem teraz się zaczyna bać. Sam zaś poszedł na pustynię o jeden dzień drogi, a doszedłszy tam, usiadł pod krzakiem jałowca i życzył sobie śmierci, mówiąc: dosyć już, Panie, weź życie moje, gdyż nie jestem lepszy niż moi ojcowie. Raptem stanął wobec kolejnej bariery w jego służbie. Widzi, że jego wysiłki nie spotkały się z oczekiwanym rezultatem, że może ten naród się nie nawrócił tak od razu, że królowie nie zmienili swojego myślenia, że raptem jeszcze mu grozi za to śmierć, bo <clears throat> Izabel chce go zniszczyć. I raptem rozczula się nad sobą prorok, ucieka i co mówi? Dosyć, Boże, wystarczy, weź mnie zabij, ja nie jestem godny tego, nie potrafię, nie umiem, boję się, nie mam siły. I co Bóg mówi? No rzeczywiście, Eliaszu, słuchaj, połóż się, może mniej będzie bolało, to ci zabiorę to życie i pójdziesz do nieba. Nie, nie czytamy takiej historii. Czytamy, że Bóg do niego przemawia, upomina go. Ale jest sytuacja. Znów ta sójka wleciała, może chcąc ukryć się przed zagrożeniem. Wleciała do tej szopy, stanęła przy szybce i czekała, może wydostanę się stąd. Ale się okazuje, że się kompletnie zagubiła, już nie miała siły i myśli, nie, umrę już tutaj. Po co mi? Ja już nie chcę żadnego życia, nie chcę latać. Dajcie mi spokój, pozwólcie mi spokojnie umrzeć. Ja już mam dosyć wszystkiego. Ta sójka ćwiergoli tak, rozpaczliwa, zadufana w sobie, beznadziejna i bezradna. Ale co Bóg? Kpi sobie z tego? Bóg i to słyszy. I wychodzi z pomocą wobec takiego położenia. Co złego zrobił Eliasz? Był grzesznikiem, no można przypiąć mu grzech niewiary. No Eliaszu, zawiodłeś Pana, byłeś prorokiem, powinieneś wierzyć mocno, ufać Panu, a nie takim być takim miękkim, no się rozczulać nad sobą. Nie mów hop, dopóki nie przeskoczysz. Wejdź w cudze buty, dopiero wtedy powiesz. Ale nie wdawaj się w takie oceny. Słyszałem i spotykałem takich pyszałków, studiujących słowo i poddających bohaterów Biblii pod swój bardzo inteligentny osąd.
Przykro mi, niektórzy pyszałkowie przeszli przez dolinę cienia śmierci. Ich życie się rozpadło, ledwo się zbierają do kupy, żeby jakoś przeżyć i idą jak ślepcy po omacku, bo nie wiedzą dokąd. Dlaczego? Jakim sądem sądzisz, takim cię osądzą. Te historie podane są nie po to, żebyś trenował swój zmysł arbitralny, by wolę Bożą pokazywać na przykładzie błędów bohaterów, żeby pokazać Bogu, jak ja jestem inteligentny i bystry, Boże, widzisz, jak postąpili i bym inaczej postąpił. Te historie są pokazane, żebyś mógł siebie znaleźć, że kiedy znajdziesz się w podobnym położeniu, byś mógł zobaczyć, że po pierwsze zdarzają się takie rzeczy. Nawet najlepszym. Najlepszym, o, to jest czołówka dzieci Bożych. To są bohaterowie wiary. W niebie będziemy się pchać i umawiać, żeby spędzić z 5 minut może. No tam nie będzie czasu, to zresztą nie wiem jak to będzie, ale będziemy mieli okazję spotkać twarzą w twarz Eliasza, Jonasza. Zapytamy, jak było w rybie i tak dalej. To są bohaterowie najlepsi. Ale wcale nie tak najlepsi, żebyśmy my nie mogli być tacy jak oni. To są najlepsi, bo Bóg ich wybrał, tak jak i ty. Jesteś najlepszy do tego dzieła, do którego cię powołuje. Gdyby miał wybrać lepszego i byś nie był wystarczająco dobry, to wybrałby inną osobę. Ale jeśli ciebie wybiera, rozumiesz, jesteś najlepszy. Chociaż możesz wskazać palcem, że inni lepiej to zrobią. Nie, nie wydawaj oceny za Boga. On wie najlepiej, co robi. I twoja słabość absolutnie nie przeszkodzi mu w wypełnieniu woli przez ciebie. Oto kilku bohaterów, których przed chwilą pokazałem. Zobaczcie, nikt z nich nie był bezbłędnym i perfekcyjnym orłem. Bez zarzutu. Każdy miał swoją słabość. Czy Bóg z nich zrezygnował? Nie, czytamy, że to są bohaterowie Biblii, bohaterowie wiary. Zachęta dla nas. Podobnie i w twoim życiu. Po to są historie ich napisane, żebyś mógł zobaczyć, że Bóg, jeśli rozpoczyna w tobie dobre dzieło, to będzie je kontynuował. Czasem będzie trzeba wstrząsnąć twoim życiem. Czasem będzie cię trzeba przeprowadzić przez dodatkowe kursy wiary, zaufania, pokory, oddania, uniżenia. Ale wykonasz to dzieło. Wykonasz. Nikt jeszcze się nie zbuntował Bogu, żeby w końcu nie wyszło na to, żeby nie wypełnił Bożej woli. Tylko Bóg nie chce, żebyś stał się niemym, bezmyślnym, bezwpływowym narzędziem, żeby cię po prostu tylko użyć i to wszystko. On chce, żebyś miał udział w radości dzieła Bożego.
Żebyś nie był tylko narzędziem, przez którym się posłużył. Ale byś mógł widzieć, jak wielkiego przywileju doznajesz, że Bóg skoncentrował swoją uwagę na tobie, że myślał o tobie i z tobą związał swoje plany. Żebyś mógł doświadczyć, Boże, jak wielkiego przywileju doznałem. Ja? Ja taki marny? Tak. Dzięki łasce Bożej i krwi Jezusa Chrystusa, która oczyszcza nas od grzechu. Bóg daje nam przywilej bycia dziećmi Bożymi i Jego współpracownikami w niesamowitym dziele. Dziele najistotniejszym, najcenniejszym. Dzieło ratowania dusz ludzkich od wiecznej zagłady. Nie ma bardziej szczytnego dzieła na tej ziemi. Ono dzisiaj może nie jest doceniane przez ten świat. Nie jest doceniane przez tych, do których kierujemy to słowo. Nawet nie wiedzą, że chcemy im ratować życie, kiedy mówimy im o Chrystusie i zbawieniu. Nie szkodzi, ale przyjdzie czas, że to będzie bardzo ważną prawdą. I ostatni bohater, Piotr, zapiera się na dziedzińcu Pana. Ten Piotr, który właśnie miał o sobie wysokie mniemanie. Był przez 3 lata z Chrystusem i miał wrażenie, że jest niemalże tak jak Chrystus. Tak silny, tak mocny, że jest to przykład człowieka, który mocno wierzy w siebie, który tam nie potrzebuje się liczyć z innymi ludźmi. Inni nie chcą, niech nie chcą, ja dam radę. I jeszcze tylko, Panie, nie mów o słabościach, to może inni, ale nie ja. Jezus mu zapowiedział, słuchaj, przyjdzie taki czas, że będziesz mógł się skonfrontować z twoją pewnością siebie. I z Ewangelii Łukasza czytamy właśnie te słowa, że gdy zaś pewna służąca zobaczyła go stojącego w blasku ognia, przyjrzawszy mu się, rzekła, ten był z nim. On zaś zaparł się, mówiąc, niewiasto, nie znam go. A niedługo potem ktoś inny, zobaczywszy go, rzekł, i ty jesteś z nich. A Piotr rzekł, człowieku, nie jestem. A po upływie mniej więcej jednej godziny ktoś inny zapewnił, mówiąc, doprawdy, i ten był z nim, jest przecież Galilejczykiem. Piotr zaś odrzekł, człowieku, nie wiem, co mówisz. I w tej chwili, gdy on jeszcze mówił, zapiał kur. No to kolejny przykład. Sójka, która może, nie wiem, strugała orła w tym momencie. Ale niestety była tylko sójką. I została zapędzona do szopy. Zamiast fruwać przez stworzak jak orzeł, który machnął dwa razy skrzydłami i już prawie 100 metrów pułap osiągnął. Tak jest i czasem z nami. Mamy wielkie wrażenie o sobie i siłę, że możemy coś zrobić.
Ale dopiero rzeczywistość konfrontuje nas z tym, co możemy. Ale jak do tego doszło? No doszło i Jezus przewidział to nawet, że tak będzie. I uznał, że to będzie potrzebne nam, byśmy się zderzyli z własną rzeczywistością, z własną słabością. Ale to boli. Czytamy, że rozpłakał się Piotr, zwątpił kompletnie. Do tego stopnia, że nawet po zmartwychwstaniu, gdy przyszedł Jezus, pokazał się, to jeszcze Tomasz miał więcej odwagi i zaczął mówić: ja nie uwierzę, jak nie wsadzę palca w jego otwory i dłoni w jego bok. Piotr cicho siedzi, chociaż poleciał pierwszy do grobu, się zastanawia, co się dzieje. Ale później, gdy po wizycie Jezusa, Jezus zniknął, nie ma go, Piotr mówi, idę łowić ryby. Taki dał przykład innym, no to my pójdziemy razem z tobą. Ale Jezus nie skończył z Piotrem. Czytamy historię, będziemy wspominać święta niedługo to, że przychodzi, spotyka Piotra i z nim rozmawia. Ale nie pyta go, no widzisz Piotrze, co ty o sobie teraz sądzisz? Jak powinieneś się zachować? Powiedz mi, jakie błędy popełniłeś wtedy? Nie, nie, nie bawi się w płytkiego pedagoga, który sam sobie z życiem nie radzi, ale chętnie dzieci uczy. On pyta go o zasadniczą rzecz, która rozwiązuje wszystko. Pytanie, kochasz mnie? To jest bardzo ważne. Jeśli robisz coś bez miłości, nie rób tego. Nie rób. Idź, zajmij się czymś innym, co kochasz. Ale tego nie rób. Ja nie chcę niczego, co nie jest związane z miłością do mnie. Dlaczego? Będziesz miłował Pana Boga swego z całego serca swego, z całej siły, z całej myśli, a bliźniego swego jak siebie samego. Wszystko, co nie wypływa z przekonania, jest grzechem. Przekonanie jest synonimem w tym momencie miłości. Kochasz mnie? O to pyta Jezus. I patrząc na te doświadczenia, Boże dzieci nie powinny się znaleźć w tych okolicznościach, ale się znajdują często. Z jakich przyczyn? Czasami z własnej przyczyny, a czasami okoliczności to sprawiają, że się znajdziesz. I co teraz? I teraz jest tak, że Bóg wcale ciebie nie zapomina. Zastanów się nad swoim życiem, spróbuj odpowiedzieć na te pytania. Czy jesteś właśnie w miejscu, w którym nie powinieneś być, patrząc na swoje życie? Że źle się czuję, coś się złego dzieje. Nie chodzi mi o miejsce, że gdzieś się źle zatrudniłeś, a może trafiłeś do złego zboru, a może mieszkasz w złym miejscu. Nie, nie. Chodzi o twoje miejsce duchowe, to o czym nawet Grażynka mówiła. Co się dzieje w twoim życiu? Czy jesteś w miejscu człowieka nieprzejednanego, w miejscu goryczy, niechęci, może zadufania w sobie egoizmu? Gdzie jesteś? Jesteś zagubiony.
Sam stworzyłeś sobie szopę bez wyjścia, do której wpadłeś, ćwiergolisz i nawet nie wiesz sam, czy jest sens jeszcze ćwiergolić, czy ktoś cię w ogóle słyszy. Słyszy cię Bóg. Jeśli jesteś w tym miejscu, czy jesteś z dala od Boga, czując się pokonanym, uwięzionym i nieszczęśliwym. Triumf diabła polega na tym, że potrafi podciąć skrzydła wierzącym ludziom. Chodzą do zboru, wykonują czynności, ale nie są szczęśliwi. Są zdruzgotani, załamani. Bardziej widzą wielkość swoich problemów niż potęgę Boga. To jest Jego zwycięstwo. On nie musi więcej robić, bo ta armia nikogo nie pokona. Tą armię można tupnąć i oni uciekną, rozproszą się. Dlatego, że są zadufani w sobie. Utknęli w szopie, z której nie potrafią wyjść. Co możesz zrobić? Wołaj do Pana. Wyznawaj swój grzech i pozwól odnowić się obfitością Jego miłosierdzia. On czeka, aby usłyszeć Twoje wołanie. Nie czekaj dłużej. Nie chowaj prawdziwej rozpaczy przed Panem. Nie musisz tego robić w zgromadzeniu, bo różnie może być odebrane, a ty jeszcze możesz zacząć różnie odgrywać rolę. Zrób to przed Panem, tak jak widzisz w swoim sercu. Gdzie jesteś? Wołaj. Może jeszcze to potrwa. Czasami niekiedy wydaje nam się, powinieneś zrobić to, czy to, czy tamto. Bywa, że musi przyjść odpowiedni czas na to. I o tym czasie Bóg decyduje, kiedy jest to czas twojego nawrócenia. Czasami z własnej siły i woli próbujemy coś zmienić i nam nie wychodzi. Dlatego, że jeszcze czas, że musisz w tej szopie wołać. Może jeszcze nie wylałeś wszystkich łez, które powinieneś wylać. Tak czasem bywa. I czasem mamy wrażenie, że ale ja już nie mam siły, ja już konam, ja już ginę. Jak Jonasz we wnętrzu ryby, albo Eliasz. Boże, Ty mnie już zabij, bo ja już nie mam siły. Wołaj do Pana. Jedno jest pewne. Bóg nie jest głuchy, żeby nie miał usłyszeć. A Jego ręka nie jest za krótka, żeby nie mogła pomóc. Do Ciebie należy ten krok. Wołaj do Pana, a On usłyszy Twoje błaganie i pobłogosławi Cię. Nie ma takiego miejsca, gdzie nie sięgałaby Boża łaska. Oto ręka Pana nie jest tak krótka, aby nie mogła pomóc, a Jego ucho nie jest tak przytępione, aby nie słyszeć. Amen. Zapraszam do modlitwy. Módlmy się teraz.